Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta. Mamy dzisiaj gości.
Sylwia?
Kamil. I zobaczcie, co zamówili.
Dużą Aśkę.
O właśnie, proszę bardzo. Co na niej jest? Pamiętamy?
Ojejku, papryka, pieczarki, szynka, boczek?
Boczek, szynka i cebula.
Boczek. I cebula. <laughs>
Zobaczcie, jaka ładna. Takie pizze i tacy fajni goście, tylko w Pizzerii Jolanta. Na razie. Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta. Mamy dzisiaj gościa.
Filipa.
Cześć Filip. Pokaż, jaką masz pizzę fajną. I teraz mój ulubiony quiz. Zobaczcie, jaka ładna pizza. Tu, o. Mój ulubiony quiz. Co na niej jest?
Szynka.
I?
I ser, no.
Dobra, i pieczarki. Kolejna osoba, która zamawia pizzę i nie zgadła w quizie, co na niej jest. Szynka, pieczarki. Monika, jedna z najpopularniejszych pizz. Filip, smacznego.
Dziękuję.
Na razie. Cześć.